Witam Państwa. 550. rocznica urodzin Mikołaja Kopernika to dobra okazja, żeby porozmawiać o naszym wybitnym astronomie. Witam Panią.
Dzień dobry.
No właśnie, czy tylko astronomię? Kim był Mikołaj Kopernik?
Mikołaj Kopernik to przede wszystkim człowiek renesansu, czyli epoki, w której się urodził. Można powiedzieć ogólnie, że człowiek renesansu to taki człowiek, który interesuje się wieloma rzeczami i nie jest skupiony na jednej dziedzinie. I właśnie takim był Mikołaj Kopernik.
To była szczególna epoka.
Tak, epoka, która zwracała się ku dziełom antycznych twórców, epoka, która zwracała się ku człowiekowi. I właśnie Mikołaj Kopernik, czytając dzieła antyczne, zastanawiał się nad tym, co czytał. Był przede wszystkim matematykiem, był kartografem, był lekarzem, był doktorem prawa kanonicznego, więc znał się naprawdę na wielu dziedzinach, a podczas swojej pracy jako kanonik okazał się jeszcze bardzo świetnym administratorem, można powiedzieć ekonomistą i bardzo dobrym strategiem. Tutaj też zajmował się właśnie kartografią, czyli kreśleniem map, co potem pomogło mu jako strategowi na przykład w obronie Olsztyna, zamku w Olsztynie.
Jako człowiek, czy wiemy, jaki był Mikołaj Kopernik? Podobno był cichy i dobry, przeczytałam.
Tak, tutaj mamy trudność, o ile dzieło właśnie jego astronomiczne jest dosyć znane, możemy się zagłębić w to wszystko, co myślał na ten temat, jak dochodził, jak obliczał swoje kwestie w tej sprawie, to jeżeli chodzi o człowieka, jest tu trudność, ponieważ był też człowiekiem skromnym i znamy go tak naprawdę z listów, które ocalały i z dzieł, które właśnie zdążył opublikować, które napisał, a które przetrwały, ponieważ nie wszystkie przetrwały.
I wiemy, że nie pożądał zaszczytów, bo przecież proponowano mu stanowiska, których nie przyjął.
Tak, Mikołaj Kopernik był prowadzony przez swoje życie głównie przez edukację, przez brata swojej mamy, Łukasza Watzenrode, który był biskupem warmińskim. I po śmierci właśnie Watzenrodego Mikołaj Kopernik odmówił przejęcia tego stanowiska. Nie chciał, on chciał oddać się swojej pracy, swoim badaniom. W tym czuł się najlepiej. Nie chciał splendoru, wiedział, jak to robił jego wuj. On był właśnie osobą skromną i nie chciał w to iść. Wolał badać i patrzeć w niebo.
O upamiętnieniach związanych z Mikołajem Kopernikiem rozmawiam z Michałem Pelczarskim, pracownikiem Instytutu Śląskiego.
Czy wiele jest takich miejsc upamiętnień w Polsce?
Samych miejsc upamiętniających Mikołaja Kopernika, wliczając w to m.in. szkoły, ulice czy place i skwery, no, można liczyć tak naprawdę w setkach. Na początku tworzenia naszego projektu upamiętnień właśnie po tej postaci naszego słynnego polskiego astronoma naliczyliśmy prawie 400 szkół jego imienia. W tych szkołach można znaleźć m.in. płaskorzeźby, czasami są to właśnie tylko sztandary, może jakieś prace artystyczne, pomniki, popiersia, ale często są to nawet całe wystawy, nie ujmujące w ogóle splendorowi innym obiektom muzealnym czy innym wystawom placówek kultury. Są to miejsca mało znane, ale niezwykle atrakcyjne dla, że tak powiem, oka. Mogliśmy się o tym przekonać dzięki materiałowi fotograficznemu, który udostępniły nam właśnie te placówki szkolne. Sama interaktywna mapa, którą stworzyliśmy, to jest nasz autorski projekt, który realizujemy od 2022 roku. Rok temu był on dedykowany innym rocznicom. W tym roku skupiliśmy się na właśnie naszym astronomie. To też jest to projekt obecnie jeszcze na etapie tworzenia, ale będzie on jeszcze realizowany w przyszłości o dodatkowe elementy, w tym także edukacyjne, multimedialne i innego rodzaju, że tak powiem, elementy, które w pewien sposób przybliżą nam postać jednego z naszych najsłynniejszych polskich astronomów.
Wiem, że na mapie kolorami oznaczyliście pewne wartości. Co oznaczają kolory na mapie?
Przede wszystkim chcieliśmy, żeby nasza mapa była przyjemna dla oka, żeby odbiorca, spoglądając na naszą mapę, od razu zorientował się, gdzie leży jego województwo, potrafił do niego trafić. Mapa ma charakter intuicyjny, czyli użytkownik, który na przykład odpali ją na swoim tablecie czy komputerze stacjonarnym, z łatwością dotrze do tego miejsca, które go interesuje, czy to będzie jego dawna szkoła, czy obecna szkoła, czy będzie po prostu zainteresowany, czy oprócz jakiejś, ile istnieje też tych placówek w jego okolicy. Tego rodzaju właśnie efekt chcieliśmy także osiągnąć.
Zasadniczą częścią projektu edukacyjnego o Koperniku była wystawa prac plastycznych i konkurs plastycznych przede wszystkim. Jakie refleksje? Czy wiele prac napłynęło?
No powiem szczerze, że rozesłaliśmy do bardzo wielu szkół, nie tylko tych, które których patronem jest Mikołaj Kopernik, ale również do takich szkół, które mogłyby być zainteresowane, czyli też do szkół artystycznych. Propozycje wzięcia udziału w konkursie, który został ogłoszony przez Instytut Śląski, a związany był oczywiście z Mikołajem Kopernikiem. Daliśmy pewną dowolność uczniom. Chcieliśmy, żeby prace były z Skonstruowane tak, żeby pobudzały wyobraźnię, ale też ich wiedzę o Koperniku. Ocenialiśmy pracę w dwóch kategoriach. Pierwsza kategoria to była praca płaska, dowolną techniką, czyli dzieci mogły malować, rysować, wyklejać, w sposób absolutnie dowolny przedstawiać czy samą postać, czy fragment życia Mikołaja Kopernika. A druga kategoria, już nieco trudniejsza, ale też dzieciom nie sprawiła żadnego kłopotu, to była kategoria przestrzenna. Czyli tutaj mogły stworzyć układy, planety umieszczać w swoich pracach, powodować, że one świeciły, były poddawane ruchom, nawet właśnie takim kopernikowskim. Także jesteśmy zaskoczeni ilością prac, ponieważ spośród 44 placówek edukacyjnych, które odpowiedziały na naszą prośbę, nadesłały te placówki 355 prac. To jest ogromna ilość i mieliśmy, no nie powiem, kłopot, aby właściwie ocenić i wyróżnić i wyeksponować, bo wszystkie prace są eksponowane i zarówno w Instytucie Śląskim, tutaj w Opolu i naprzeciwko w Bibliotece Głównej Uniwersytetu Opolskiego.
I wyeksponować. Namawiam do obejrzenia prac młodych plastyków w Instytucie Śląskim, a ponieważ zbliżają się wakacje, do wakacyjnych wędrówek śladami Mikołaja Kopernika. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia.